Dzień dobry.
O, dzień dobry. Pani jest kandydatką na nową kierowniczkę działu marketingu, tak?
Tak, tak.
Świetnie, świetnie. Szef pewnie będzie chciał zaraz panią widzieć, także proszę na niego uważać.
A co, pewnie jest wymagający.
Tak, bardzo wymagający. Może ja po prostu panią przedstawię.
Oczywiście.
Puk, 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 panie prezesie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To jest nasza kandydatka na nową kierowniczkę działu marketingu.
Ja chcę starą.
Ale starą pan wczoraj zwolnił.
To ją odzwalniam.
Obawiam się, panie prezesie, że to nie będzie możliwe.
Czemu? Bo powiedziałem, że ma nos jak Baba Jaga?
Między innymi. To może ja państwa zostawię, zrobię jakąś kawkę. Panu prezesowi oczywiście z mleczkiem.
Nie chcę.
Ale musi pan prezes pić kawkę, żeby mieć siłę do pracy.
Nie chcę.
Oj, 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 bo...
Nie!
To może w takim razie cukierki Kopiko.
O tak, tak, tak.
To ja może zacznę. <laughs> To są moje referencje. Proszę bardzo. Jak pan widzi, wcześniej pracowałam jako zastępca asystenta kierownika działu marketingu w Szwagropolu. Pracowałam też jako asystentka kierownika w Molesteksie, tak? Odbyłam także kurs w Międzynarodowej Agencji Reklamowej Tandeti, także. I co pan o mnie myśli?
To ty.
Słucham?
Ty!
Pan żartuje, tak?
Ojeju, ojeju, co się stało, panie prezesie?
Ona powiedziała, że to jest brzydkie i nie umiem rysować.
Nie, nie, bardzo ładne, śliczne. Z panem prezesem trzeba delikatnie. Także. I co? Podoba się panu pani?
Mm-mm.
Dlaczego?
Bo wygląda jak kosmita.
To jest taki dobry kosmita, zaradny, pracowity. Będzie zarabiał dla nas mnóstwo pieniążków. Proszę tylko zobaczyć, jak się do pana prezesa uśmiecha. O, jakie referencje! Wow, jakie duże, jakie różne. Ja jebie.
Przepraszam, ale ja mam takie pytanie. O co tutaj chodzi?
Będzie się musiała pani nauczyć negocjować z naszym szefem, ponieważ on jako głowa naszej firmy ma bardzo silne argumenty.
Dupa, dupa, dupa!
Wiecie państwo co? Ja chyba podziękuję. Ja jednak nie chcę tu pracować.
To nie!
To nie!
Oj, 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 już panie prezesie, proszę na przerwę sobie pan pójdzie, już, proszę.
Przepraszam. A dlaczego on jest taki jebnięty?
Kto bogatemu zabroni?